Słuchajcie, ostatni taki odcinek bardzo wam się spodobał, więc robimy drugą część. Kto lepiej narysuje daną rzecz, wygrywa ją. To może być cokolwiek, naprawdę dosłownie cokolwiek. Może to być stół, pomarańcza, zaraz wam udowodnię, że mogę wygrać tą pomarańczę, ale równie dobrze może to być, nie wiem, samolot, samochód, majtki, wszystko może być. Dlatego oglądajcie koniecznie do samego końca, bo naprawdę mam mega fajny pomysł. Sebastian będzie nas nagrywał i będę właśnie walczył jakby ja i Maciek. Macioch też tutaj jest.
Wystarczy, że Abra cokolwiek sobie narysuje, cokolwiek tylko mu się wymarzy i jeżeli zrobi to dobrze, no to będę musiał mu to dać.
Patrz, tutaj narysowałem spoko pomarańcze, druga osoba nic nie narysowała, czyli chyba ją wygrywam, gościu, nie?
No można tak powiedzieć, stary. Pomarańcze akurat możesz wygrać, to akurat mi nie przeszkadza.
Jeżeli ten odcinek Ci się spodoba, pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji, bo teraz właśnie wracamy na kanał, teraz już wszystko będzie regularnie, mniej więcej jakoś tak. Subskrybuj, dzwoneczkuj, byłoby nam naprawdę bardzo miło i wpadaj na nasze Instagramy, masz je teraz tutaj na ekranie, gdzieś w opisie także się znajdują, więc koniecznie wpadaj, to jest mega, mega ważne. A my lecimy z tematem, Sebastian będzie nas nagrywał, ja z Maćkiem będziemy rywalizować, więc ja myślę, że pierwsze co bym narysował to jakieś jedzenie.
Jako pierwsza rzecz jest bardzo dobre, bo jeszcze nie mieliśmy śniadania, więc idealnie.
Dobra, to umówmy się, że pójdziemy sobie do Maka i po prostu będzie płacił ten, kto gorzej coś narysuje.
Ej, w sumie spoko to jest opcja, tak.
Spoko. Ej, to tylko to będzie kosztowało, jeżeli to przegram.
Możemy tak zrobić, bo ja wiem, że dobrze to narysuję.
Dobra, chłopaki teraz będą rysowali jakieś fast foodowe żarcie, także macie minutę, ja odpalam stoper.
Dobra.
3, 2, 1, poszło!
Minuta i lecimy. Jak ja mam to narysować, stary? Mam taki pomysł jeden.
Ja też mam pomysł i myślę, że bardzo dobrze mi wyjdzie.
Rysował takie frytki.
Parówka.
Właśnie to wygląda jak hot dog jakiś.
Nie, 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 poczekaj. Nie, to będzie, słuchajcie, hamburger, ale dajcie mi skończyć, okej?
Patrz, stary, ja będę rysował takie frytki z Maka. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Ej, jak jest logo McDonalda, pamięta ktoś? Łuki były.
Ja ci nie powiem nic, ja mu nie będę podpowiadał.
Ej, stary, pamiętasz logo McDonalda?
No pamiętam, ale ci nie powiem przecież.
Ej, spoko, nawet te frytki wyszły, tylko jakie było logo Maka? Ej, totalnie nie pamiętam. Teraz tak, trzeba, stary, jakąś bułę do tego dorysować, tak mi się wydaje, albo nuggetsy, stary.
Dobra, zostało wam 10 sekund.
Co? 10 sekund?
Ej, mi się wydaje, że skończyłem, no co mogę tutaj zrobić więcej, nie wiem.
4, 3, 2, 1.
Okej, <laughs> frytki i hamburger,
Koniec.
Dobra, skończyłem.
gościu, jazda. W każdym razie, słuchajcie, tak się prezentuje praca Maćka oraz moja. Ja będę do końca odcinka rysował zielonym flamastrem i teraz jakby, która lepsza?
No stary, no co to jest?
Wydaje mi się, że ta.
Zobacz, zobacz.
No frytki, a ty masz tylko jedną rzecz, ja mam dwie.
Słuchaj, co to jest? Co to jest, ja się pytam. To wygląda jak hot dog.
Ej, ale
Tak.
W maku nie ma hot dogów.
szczerze, mega kozacko on to narysował, no.
No, nie no, chyba wiadomo, kto wygra.
<laughs> Wygląda jak hot dog.
W każdym razie, słuchajcie, wy napiszcie w komentarzach, jak uważacie, czy ja lepiej narysowałem, to napiszcie komentarz 1, czy Maciek lepiej narysował, napiszcie komentarz 2. W każdym razie, ja rozumiem, że ja mam kupić, tak?
Tak, wszystko co będę chciał, bo sam to wymyśliłeś.
No dobra, siedź tam się. Niech faktycznie Maciek może tutaj wygra, bo nawet ładnie to całkiem narysował. Przenosimy się teraz do McDonalda, tylko mam nadzieję, że chłopaki nie namówią mnie na coś ekstremalnie drugiego. Zjemy i sobie tutaj wracamy i będziemy rysować kolejną rzecz.
Chłopaki właśnie zamawiają mi maka, no bo go wybrałem, także Sebek też się załapie.
Znaczy, sobie w sumie też zamawiamy.
No oni sobie biorą, ale mi też, bo ja już, słuchajcie, powiedziałem.
Akurat Sebek sobie też zamawia, bo się tak umówiliśmy, że po prostu mu kupię, że nam pomaga w filmach. Niech ma, ale wybieramy Maćkowi.
I teraz Abra będzie płacił za trzech, elo.
Ej, w sumie, to ty chociaż kup mnie, a ja kupię tobie.
Nie ma opcji takiej, ja wygrałem.
Dobra, no to lecimy. Ej, to będzie drogie. Tutaj dwie dyszki, a potem jeszcze trzeba tobie kupić. Dobra, trochę tego żarcia wjechało. W sumie te fryteczki nie wszystkie są moje. Kupiłem Maćkowi, słuchajcie, i wyszło tylko 10 zł, gościu. Tylko 10 zł, bo kupon jest, czajcie to?
Ale ja też zawsze będę jadł.
Sebastianowi też kupiłem za 10 zł, więc powiedzmy, że 20 zapłaciłem, no i jeszcze dychę za...
Czyje frytki są Abry, tak? Okej, to sobie wezmę.
Nie, to nie Nie jesz moich, gościu, kupiłem ci zestaw, mogłem ci kupić cokolwiek tylko sobie zachcesz. Jakbyś...
Mogę je stary, mega dobre, naprawdę.
Stary, mogłem ci kupić naprawdę, dosłownie wszystko. Wybrałeś jedną rzecz, jakby jeden kupon.
No bo co, no nie będę stary w siebie wciskał pół świata jedzenia.
To już jest twój problem, stary, to nie jest absolutnie mój problem. Więc w każdym razie tu jest żarcie Maćka, tu jest żarcie nasze. Jemy sobie, wrócimy i narysujemy kolejną rzecz. Okej, wróciliśmy, najedliśmy się, powiem wam, że jest strasznie zimno, więc musimy się spieszyć. Teraz Maciek będzie wybierał rzecz, którą będziemy rysować, ale wiecie, mimo że on wybiera, to ja też mogę narysować lepiej i wtedy ją wygrać.
Teraz to ja będę wybierał przedmiot, który będziemy rysować i wydaje mi się, że całkiem spoko sprawą byłaby jakaś koszulka na siłownię, bo ostatnio mi się jedna popsuła i chętnie bym przygarnął.
Okej, ej, ale to też dobrze, dobrze dla mnie, bo jeżeli ja narysuję, to ty będziesz chciał mi kupić, a to nie są tanie rzeczy po 100 zł, więc jakby, a nawet w sumie więcej czasem, więc mnie się to podoba, nie wiem, co to myślisz o tym.
No będziesz...
Dobra, 5, 4, 3, 2, 1, zaczynajcie!
Podoba ci się... Podoba ci się, że będziesz musiał 100 zł wydać, dobra, dobra.
Dobra, mamy narysować, okej, czyli tak, słuchajcie, jak to, wiem.
Koszulka, mamy już rysować?
Gościu, widzisz, jak ja się skupiam, ale to będzie sztos.
Maciek to ma jakąś taką slim, slim fit.
Ej, patrz, jakie on ma wielkie bary tutaj.
No bo tak mi wyszło. <laughs> No ej, no weź, chłopaki,
Wielkie bary.
No dobra, jak można narysować koszulkę?
co?
Stary, co można jeszcze narysować na koszulce? Powiedz mi, no bo w zasadzie to ja już ją skończyłem. Tak mi się wydaje. Ej, nie mam pojęcia.
Ja też już skończyłem, ha!
Nie mam, stary, pojęcia, co mogę jeszcze na koszulce. Dobra, mogę zrobić jeszcze coś.
Dobra, 3, 2, 1, koniec.
Okej, mnie się wydaje, że moja stary jest lepsza. No, ona ma 3 metry długości!
Nieprawda, moja patrz jakie ma szczegóły. Ale patrz jakie ma szczegóły, stary, tutaj jakiś detal, tutaj jakiś wzorek, tutaj metka jest.
Koszulka z takim ryjem.
Śmieszkiem.
Nie, dobra, Sebastian, ty musisz. <laughs> Nie, no to nie jest... Dobra, teraz musisz wybrać, która praca jest lepsza. Czy ta czarna koszulka Maćka, czy moja zielona. Może jest mniejsza, ale przynajmniej nie ma 5 metrów długości.
Ale patrz jakie moja ma detale,
Ale
Patrz, jakie on ma...
stary.
ryjek, co to jest?
Co tutaj ma?
Co to jest za detal?
No to
No stary.
Powiedz.
jest, ale takie koszulki mają takie jakieś różne wzorki.
Ale co? Ale co to jest?
No nie, wentylacja.
Nie, stary, dobra. <laughs> Okej. To wygrywa.
Chyba to.
Ale to jest taki syf, no nie mogę patrzeć na to nawet.
Ej, oko, bo ja za Maka dałem, wiesz, dużo mniej niż za tą
Ale on nie ma
Zemszczę
koszulkę.
wentylacji.
się na tym.
Ej, ona jest w ogóle kolorowa, ale.
Ale stary, moja ma metkę, nie widzisz to? 100 zł.
Wentylację.
Zemszczę się na was, zemszczę się jeszcze!
To już znowu wy możecie ocenić, kto powinien wygrać. Mnie się wydaje, słuchajcie, że teraz aktualnie ja wygrywam. Przeniesiemy się teraz do sklepu, wybierzemy jakąś koszulkę, kupimy ją, znaczy kupimy. On ją kupi, gościu, ja nie będę za nią płacić. A to nawet spoko, bo takie koszulki serio, no tak od 70 do 150 zł chodzą, więc będzie naprawdę fajnie. Słuchajcie, wybieramy sobie teraz ciuszek, znaczy ja sobie wybieram, Maciek będzie musiał mi kupić. Podobne, nie?
One są prawie identyczne, ale ta jest nawet fajniejsza.
Są identyczne. Nie, jest spoko, patrz, nie ma kaptura, więc jak dla mnie tutaj w ogóle jest decyzja oczywista. Dokładnie ci powiem ile? 109 zł. LOL. 109, ale wiesz, tutaj i tak w TK jest trochę taniej, więc nie wiem, stary, bierzemy i mamy gotowy produkt. Eluwa i będziesz musiał zapłacić. Ja przynajmniej za maka nie musiałem tyle płacić. Elo.
Dobra, to teraz wybierzcie sobie kolejną rzecz, którą będziecie rysować.
Ja teraz wybieram i moim
Dawaj.
Okej.
pomysłem są lody, bo jest idealna pogoda, jakieś 8 stopni, zresztą widać, jaką czerwoną mam dłoń.
Co? Stary, no, lody, jak jest tyle stopni, no.
Lody, lody, ja chcę lody, żebyś mi kupił lody.
Co on wymyśla, no?
Nie.
Stary, myślisz, że to dobry pomysł?
No dobra.
No niech będzie.
Dobry, dobry pomysł, dobra. Rysujemy, startujesz z czasem i lecimy. Gościu.
3, 2, 1, start.
Dobra, jak się rysuje lody?
Nie mam pojęcia, ale i tak cię rozwalę w tym, zobacz.
Ej, stary, ja w takim wafelku narysuję, patrz.
Co to było?
Ej, to już wygląda jak... Nie No stary, to ja już skończyłem rysunek swój, patrz na to. Chwila.
Ale Maćka lody wyglądają tak bardziej nowocześnie.
Ja tutaj muszę zrobić taką kratkę, no bo wiesz, wafelki są, nie?
Ale on pode mnie się ściąga ode mnie.
A ty robisz...
Kratkę.
A, ty robisz, okej, dobra. Ej, co myślisz, Sebastian?
No, tu będzie ciężki werdykt, to bardzo.
Kto lepiej?
Dobra, ja już kończę praktycznie, tylko szczegóły mi, słuchajcie, zostały.
Ej, patrz na to.
Ale rozwalę go, no na pewno, słuchajcie.
Dobra, 3, 2, 1, koniec.
Bang!
Dobra, gościu, ja zrobiłem takie lody wielkie, patrz, no nie chciałbyś takiego loda wygrać?
Ha! Co? Ja mam lepsze! Stary, patrz, on ma jakieś kulki w ogóle, nie wiadomo co to jest, a ja mam taki ładny, wiesz, świderek.
Nie no, stary, ewidentnie.
Posypkę, ja mam posypkę, stary.
Dobra, to ja mam tutaj pomysł. Piszę w Google grafika. Pierwsza grafika, która będzie bliżej.
Okej, czy gałkowe, czy takie?
Tak.
Dobrze, zobaczmy, słuchajcie, co wyskoczy jako pierwsze, kiedy wpiszemy lody. Jeżeli... No, czekaj, musisz grafikę.
Grafika.
Grafikę i teraz uwaga.
Nie!
Kałkowe.
Gałkowe! Gałkowe wyskoczyły, czyli mój.
To jest niesprawiedliwe.
A stary, czyli wygrywam wobec tego lody, ale sztos.
To jest niesprawiedliwe, bo to on miał wybierać, a nie jakiś Google.
Dobra, a co ci się bardziej, gościu, podoba? Wolałbyś takie lody zjeść, czy takiego świderka?
Z posypką, stary.
Te są, ale te są większe.
Ale z posypką są.
Ale stary, te są, ale stary, lody muszą być duże, nie mogą być takie mikro.
Ale liczy się objętość.
Dobra, czyli wobec tego rozumiem, że wygrywa mój rysunek, czyli moje lody gałkowe.
Koszulkę zrobiłeś na 3 metry, a lodów to już żałowałeś, tak?
<laughs> No nie no, bo lody nie są takie duże.
<laughs>
No patrz, to normalny ma takie lody jak moja dłoń.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale wiem, że wygrałem, więc teraz znowu przeniesiemy się, słuchajcie, do galerii. Kupimy sobie lody. Wziąć lodów ile chcę, tak za nie zapłacić.
Nie, tylko 3 gałki możesz wziąć, bo tyle narysowałeś.
Dobrze, pomyśliłem. W każdym razie naprawdę spoko, przenosimy się i może to nie jest najlepsza pora na lody, ale ja i tak z chęcią je zjem, no bo gościu za darmo, no to wiesz, żal nie skorzystać. Dobra, słuchajcie, wygrałem lody i miały być lody gałkowe, ale w sumie tutaj nie widać za bardzo gałki, stary. I w ogóle Maciek też ma, ale on sobie sam kupił,
No ja sobie... No chyba mogę sobie, a stary, masz lody, nie narzekaj, masz nawet taką kratkę, którą narysowałeś na wafelku.
Ej, i ty też masz, Eluwa, tutaj...
On mi kupił.
On też kupił, on wszystkim musiał kupić, ja kupiłem maka wszystkim, więc on kupił tutaj wszystkim lody i w sumie wyszło taniej, no bo przez to jakby lody są trochę tańsze od maka, nie?
Oh yeah. Nie no, lodziki były super tanie akurat.
5 zł za takiego jednego loda, więc jakby gościu, no kurczę, mnie się to niestety nie opłaciło, ale spoko.
Ale ja ci musiałem koszulkę za 100 zł kupić ponad, za stówę.
Dobra, tam 100, 110 chyba wyszło, tutaj za lody wyszło mu 15, więc to i tak nie za dużo, ale są dobre. Dlatego jemy, nie narzekamy, spoko jest i zaraz będziemy rysować kolejną rzecz, zobaczymy, co tym razem uda nam się wygrać, bo oczywiście ja wygram, jakby, no ja serio, nie widzę opcji, żeby on w ogóle coś narysował, stary, on przecież nic nie wygra.
Ja wygram.
O dobra, lecimy.
No to mamy problem.
Okej, dobra, mam dla chłopaków super pomysł. Nie wiem, kto teraz wybiera, ale wybiorę im ja teraz. I mam dla nich słoik, coś czego ja wam już wybrałem i macie
Gościu, teraz Maciek wybiera, Maciek wybiera. Siema. No,
Co?
słoik.
Nutellę będziemy walczyć.
Tak, czekoladka będzie
Ej, w sumie spoko, możemy opowiadać.
To jest kilogram, stary.
fajnie.
Ej, to jest największy słoik chyba, jaki widziałem.
<laughs> Nie, nie ma, 825, ale prawie kilogram.
Skąd ty go? No to prawie kilogram.
Dobra, czyli o to walczymy. Ej, słuchajcie, to mega spoko, mam nadzieję, że to lepiej narysuję, chociaż kurczę, jakbym zjadł naraz, to może się źle skończyć. Zobaczymy.
Dobra, chłopaki zaczynają rysować teraz Nutellę za 3, 2, 1, start.
Dobra, słuchajcie, ja tutaj zaczynam, ja zrobię taki ładny słoik, że po prostu w to nie uwierzycie.
Ale jesz słoik czy Nutellę jesz?
Stary, nie no dobra, to ja na razie narysuję nie no patrz, to już wygląda jak taki słoik idealny, nie? O gościu, widzisz to? Jaki... Nie, no to, czy ja już mogę wygrać, jeżeli tak zrobię?
Ale to jest sam...
To lada. I teraz chwila, trzeba zrobić, żeby ta...
Słuchajcie, on tyle gada, a ja się skupiam, bo muszę to wygrać. Ostatnio przegrałem chyba dwie rzeczy aż, więc teraz naprawdę muszę wygrać.
Nakrętkę robię, słuchajcie.
Trochę mi nie wyszedł kształt słoika, Ale jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie, zaraz ogarniemy to.
Okej, kod kreskowy robię, żeby tutaj był, no bo wiadomo, produkty zawsze mają jakiś kod kreskowy. Ile? Napiszemy, słuchajcie, 1 kilogram.
Jak to wygląda? <laughs> Ej, bo w sumie możemy tutaj podglądać trochę.
Ej, faktycznie możemy podglądać. Ej, i patrzcie, jak to będzie kozacko wyglądało.
Nie no, weź powiedz, że wygrywa.
Nie no, ale no to jest taki...
No stary, wygląda to świetnie, nie? Nie uważasz?
No, czekolada.
Nie no stary, no nie uważasz, że to świetnie wygląda?
Ale on nie ma kilogramu.
Kurde, nie podoba ci się, ziom?
Dobra, czas wam się kończy za 3, 2, 1, koniec.
Ej, nie no, nie, ja stary...
Dobra.
No nie wiem, Sebastian, musisz powiedzieć, czy Maćka rysunek jest lepszy, czy w tym wypadku mój. Maćka jest czarny, więc to by się trochę pokrywało z kolorem Nutelli.
Ale stary, zobacz, musisz docenić moje detale.
Tak, tak.
Patrz, jaki tutaj masz pasek, tutaj masz takie wyżłobienia na tym korku, kurczę,
No właśnie chciałem to powiedzieć, że tak, tutaj są wyżłobienia
Ej, właśnie, ej, to jest spoko, faktycznie.
znaczy wszystko. 25, Nutella napisanie, jakieś czekolada, to jest w ogóle.
825, a tu kilogram. No dobra, mamy, dobra, co?
No ale przecież to nawet nie jest kształt, to jest bombka, to nawet nie jest słoik, stary, to nie wygląda jak słoik.
Wygrałem! Boom! To jest super piękny słoik.
Czy to w ogóle wygląda...
Tak, to bardzo przypomina.
Dobra, masz tą Nutellę, gościu, i spadaj, eluwa.
Ha! Dobra.
Myślałem, że będę miał kilogram Nutelli dla siebie, ale jakby trudno, no niech po prostu będzie. Nie będę płakał, bo przynajmniej, słuchajcie, ja nie muszę za to płacić. Jakoś nie wiem, skąd to Sebastian wytrzasnął, ale w sumie nawet spoko. Dobra, gościu, masz ją, masz, jest twoja, eluwa.
Dawaj, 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 super.
Ale teraz, słuchajcie, przyszła pora na to, abym ja wybrał rzecz i mam mega genialny pomysł. Mianowicie, słuchajcie, chciałbym narysować Maćka samochód. Wiecie po co? On ostatnio chciał, żebym oddał mu iPhone'a. Zresztą i tak go odzyskałem, więc całkiem nieźle. Ale teraz, słuchajcie, póki mnie nie słyszy, chciałbym narysować jego samochód i wygrać jego samochód. Gorzej by było, jakby on narysował jakby mój. Zobaczymy, nie no, auta raczej nie narysuje ładniejszego. Dobra, zobaczymy.
Okej, dobra, to teraz Abra będziesz tutaj wybierał.
Dobra, ja mam najlepszy pomysł na świecie. Pamiętasz, jak chciałeś z Sebastianem wygrać mój telefon?
Nie. Pamiętam.
A co jest najcenniejszą twoją rzeczą?
Pamiętam to. No moją nie mam pojęcia, no ale pewnie jakby się, no pewnie samochód jakiś, no samochód pewnie.
No i sam sobie odpowiedziałeś. No to co, minutka i lecimy, nie?
Nie. O mój samochód?
Okej, to 3, 2, 1, go!
Co? No chłopaki, no bez przesady, ej, no co to ma być? No nie rysuj, stary, nie będziemy grali o mój samochód.
Rysuj, bo on już zaczął, ale on już zaczął.
No nie, no nie będziemy chyba o furę moją grali, no. Za dużo to zrobiłem, teraz nie mam miejsca na maskę, <laughs> ale dobra, ogarniemy to.
Pum.
Słuchajcie, nie mogę przegrać tutaj, nie?
Musisz tylko, Sebastian, powiedzieć, które twoim zdaniem wygra, bo to jest bardzo ważne. Musisz mnie zmotywować do działania, ziom.
Ale no wiesz, im większy samochód, tym droższy, nie?
No, a ja mam bardzo duży.
On bardzo duży.
Ale tu nie chodzi o droższy, chodzi o ładniejszy, byku.
Się dzieje?
Ej, lol, ale sztos, to jest takie auto, jak wyobrażasz sobie sportową furę gdzieś z jakichś Filipin czy Kuby, to widzisz coś
Mega ładnie to wychodzi.
Z Filipin czy Kuba, tak?
takiego, byku. No stary, serio, bez jaj.
Stary, ale patrz, jak mi ładnie wychodzi. No okej, nie jest to może jakieś mega super sportowe, ale naprawdę prezentuje się nieźle.
Okej.
Ja tutaj mam jednego kandydata do twojego rysunku, no tutaj takie podobne nawet są.
No.
<laughs> Stary, to jest
Tak, chyba nawet to samo jest.
Okej, dobra, spadła gość.
dobre.
Ale spoiler tam, o Jezu, jaki siadł tutaj, poczekaj.
Rysuj dalej.
Patrz, stary, jak ja skrzydło mu zrobiłem normalnie.
Oj, ojej.
Jeszcze, stary, wiesz co zrobimy? Antenę zrobimy.
Dobra, kończy wam się czas za 5, 4, 3, 2, 1, koniec.
Żeby Janosik, stary, działał, patrz jaka antena. Dobra.
Dobra, stary, no jak dla mnie, tu zwycięzca jest tylko jeden.
Nie, bo on zgapił po mnie spoiler, jak powiedziałeś.
Bo każdy samochód może mieć spoiler, typie.
Nie, mi się wydaje, że zwycięzca jest tylko jeden. To jest antena od CB Radia.
Czy on narysował sportową furę z gigantycznym spoilerem?
Antena, tak?
Ty jesteś tutaj głosem decydującym, ja i Maciek nie mamy nic do gadania, więc musisz wybrać, czy bardziej podoba ci się mój samochód, czyli wygrywam Maćka samochód, czy bardziej podoba ci się Maćka samochód, czyli jakby on wygrywa mój, no rozumiem.
Dobra, powiedz mi, gdzie jest u ciebie silnik?
Tutaj.
A bagażnik?
Nie ma, bo to takie same.
Nie ma.
Nie ma.
No ty masz jakiś kuper, kurde,
No to...
Stary, patrz, patrz, jedna para drzwi, u mnie masz dwie pary drzwi, bardzo
nie wiem, dostawczak, no.
A ty gdzie masz? A ty
praktyczne.
Ja mam kupę, ja mam
nie masz w ogóle drzwi.
Ale mój...
prawo mieć kupę, gościu.
Bardzo praktyczne.
Ale gdzie tu? Patrz, bo tu...
Dobra, kto wygrywa, typie, bo mnie już stresujesz.
Ja wiem to.
No nie, no bez jaj, no słuchajcie, no. Przecież to jest oczywiste, że ja powinienem wygrać. Przecież ta kosiarka wygląda lepiej od twojego samochodu. Słuchajcie, no, tak nie może być. Wprowadzamy zasadę, że masz auto na jeden dzień tylko, bo to był mój pomysł z tymi samochodami.
Ale no to słuchajcie, jeżeli on by wygrał, to by na pewno takiej zasady nie chciał wprowadzić.
No tak, ale skoro już jest jak jest.
Jeden dzień, słuchajcie, lepszy niż w ogóle, także niech już mu będzie.
Dobra, słuchajcie, na jeden dzień mogę faktycznie Maćkowi dać samochód, już nie będziemy, słuchajcie, rozpaczać, ale no kurde, no bez jaj, no mogłem nie wymyślać tego pomysłu. Dobra, słuchajcie, zaraz będę musiał się pożegnać z tym autkiem, tylko na jeden dzień. Ustaliliśmy, że słuchajcie, na jeden dzień nie ma w ogóle możliwości, żebym audiolę oddał Maćkowi na dłużej, nie ma, bo ty jeszcze rozbijesz, stary, i będzie przypał.
Ale jak mi ją dasz, ci nie oddam po prostu, nie oddam.
Nie, no to jakby, nie, ale... No dobra, zobaczymy, słuchajcie, będziemy musieli wsiąść, będziemy musieli się przejechać, będę musiał zobaczyć, czy w ogóle mogę mu oddać, tak? Bo on ostatni raz, kiedy tym jeździł, to było z rok temu. No dobra, może nie rok temu, ale dawno temu. Więc ja się naprawdę obawiam, żeby mu to oddać. Nie no, mimo wszystko mam nadzieję, że Maciek o to trochę zadba i nie będzie z tym przypału, bo serio, póki co to ja się bardzo obawiam. Maciek poszedł po kluczyki. Nie, jak on to rozwali, słuchajcie, to będzie przypał. Mam nadzieję, że mu nic nie zrobi, serio. Dobra, wariacik, ja bym cię prosił tylko o to, abyś dbał o ten samochód i go nie rozbił. Masz tutaj 20 km zasięgu, tak? 20? Tak, jest 20.
No to musisz zatankować, stary, jedziemy na stację.
Nie, właśnie chciałem powiedzieć, ja ci daję furę, ale ty ją tankujesz.
Nie, no nie może być tak.
Taka umowa? I przynajmniej już jutro będę miał pełny bak, tak się umawiamy, dobra? To jest chyba całkiem spoko opcja. Mnie się wydaje, że to jest całkiem spoko opcja.
<laughs> Nie.
Będę miał, wiecie, nie muszę 200-300 zł wydawać na paliwo, więc całkiem spoko. Teraz zrobimy sobie, słuchajcie, tutaj rundkę gdzieś, zobaczymy, czy Maciek sobie potrafi jakby nie wiem, jeszcze jeździć, a jeżeli będzie tak, no to będę musiał mu niestety zostawić na cały dzień tą audiolę. Dobra, byku, jedziemy, teraz masz furę, więc musisz się nią nacieszyć, tylko wiesz, no na zimnym silniku to tak jest nie za bardzo.
No to nie możemy szaleć. No.
Ale no najpierw to wiesz, na stację benzynową sobie pojedziesz bardzo delikatnie, wszystko spoko. A i please, nie poprzełączaj tutaj 4 miliardów. Okej.
Tryb jazdy muszę zmienić na efektowny, bo efektywny, <laughs> efektowny, nie wiem.
Okay. Właśnie już to zmieniasz. <laughs> No, tak jak w Minecrafcie ten enchant efficiency, nie?
Tak, dokładnie.
Czyli wydajność w zasadzie. No czyli wydajny. Niech zostanie tak. Dobra, gościu, jedziemy. Tylko serio? Trochę się obawiam. Wow, wow, gościu. Uważaj, uważaj, bo będzie przypał.
Dobra, jest kozacki. Tylko please, nie rozbij. Okej, chyba Maciek, słuchajcie, jednak umie nim jeździć. Gościu, uważaj w ogóle, nie no, miałeś uważać, okej? Ja wysiadam teraz, zostawiam ci ten samochód.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ja się tutaj w ogóle odpinam, nie będę się w ogóle, słuchajcie, tak bawić, ale jeśli coś mu zrobisz, to ty za to odpowiadasz, nie ja, ty za to odpowiadasz, więc elo ty.
W końcu, no. Nara, dobra, już daj mi pojeździć.
Dobra, siema byku, żegnam, hejka! Jeśli on coś, słuchajcie, zrobi temu autu, to naprawdę się wkurzę, ale dobra, zostawmy to. Źle narysowałem w każdym razie gorzej, przegrałem. Maciek wygrał samochód, trzymajcie kciuki, żeby nic mu się nie stało, bo naprawdę, ej, serio się, bo ja wiem, że tak gadam, ale naprawdę, to nie jest tania zabawka, okej? Dobra, jeśli ten odcinek wam się spodobał, pamiętajcie o łapeczce w górze oraz subskrypcji tego kanału. Gdzieś tam na dole klikajcie czerwony guzik, sprawdźcie, żeby był szary, bo filmy są teraz regularnie 3 razy w tygodniu. Wpadajcie koniecznie na nasze Instagramy, masz je teraz na ekranie, gdzieś tu się wyświetlają, a także w opisie także masz Instagramy, więc obserwuj koniecznie. Następnym razem bardziej przemyślę moją decyzję odnośnie wybierania rzeczy do narysowania. Trzymajcie się, dobrego godzineczka, eleczko i puu!